Cześć, witam wszystkich nad mojej matcha latte. Dzisiaj sobie będziemy robić małe odgracanie w domu. Konkretnie mam tutaj z boku, patrzy na mnie złym wzrokiem, taka szafa graciarnia. Nie wiem, czy też takie coś macie w domu. Po prostu takie miejsce, w którym trzyma się graty albo jakieś rzeczy, które się będzie używało w przyszłości, albo używa się ich okazjonalnie. U nas takie miejsce znajduje się właśnie po mojej prawicy i tam trzeba po prostu od czasu do czasu zajrzeć, żeby nie porobił się jeden wielki burdel. Także to sobie zrobimy dzisiaj. Jest weekend, jest matcha latte, jest przyjemnie, ciepło na dworze, jest dobra aura służąca temu, żeby zrobić małe odgracanie, oczyścić trochę przestrzeń i po prostu żyć na takim większym, głębokim oddechu, z większą właśnie jakby przestrzenią. Będę się powtarzać, ale teraz jestem niewyspana i nie mam głowy do słów, także zapraszam do mojej szafy po łyku maczy. Halo, można wejść, halo, halo. Uwaga. Tak to wygląda, nie będziemy się skupiać na tym zbyt długo, ale między innymi właśnie są tutaj rzeczy, które są przydatne, ale są też rzeczy, które są nieprzydatne. To jest cała tutaj taka strefa mojego małego synka i musimy właśnie z tym się uporać, bo są tutaj ciuszki i zabawki na przyszłość, ale też jest dużo gratów z przeszłości. I muszę to wziąć i albo wystawić, albo wyrzucić, albo oddać do charity shopów. I chciałabym też z tą strefą się uporać tutaj. To są książki, które mam zamiar sprzedać na Carbucie, czyli na takim pchlim targu, jak będę jechała we wrześniu przed zimą. Ale tam z tyłu w tym pudełku są takie różne używane już prześcieradła i inne tam właśnie, jak one się nazywają? Co nakładamy? Poszwy, tak, na poduszki, na kołdry, pościel, tak, o, brawo, Anna, brawo. Tam jest taka stara pościel, chciałam ją oddać na pieski i kotki, na jakieś tam schroniska, ale nikt się nie zgłosił, więc ja po prostu to wystawię pod Tesco w kontenerach. I ta torba mi też nie podoba się i po prostu nie wiem nawet, co tam jest, muszę to po prostu poorganizować, bo jest brzydko. I pozbędę się właśnie z tego pudła tych wszystkich pościeli, a włożę tam te książki i inne rzeczy, które będę chciała zawieźć na karbuta we wrześniu. Tutaj już jestem przygotowana na karbuta już zawczasu. Tutaj mam wszystkie kurtki i płaszcze zimowe, jesienne, które myślę, że będą się fajnie sprzedawać właśnie przed jesienią i zimą. Są tutaj dla dziecka, dla nas, dla dorosłych. Po prostu wszystko zgromadziłam w jednym miejscu, więc myślę, że będzie super. I tutaj są buty, które też chcemy wziąć na tego karbuta. Grzegorz już je wystawił na Vinted, ale jakoś tak nie idą, bo on takie ceny dał trochę z kosmosu. Ale spróbujemy jeszcze na karbucie, więc tutaj już jest właśnie taka organizacja gotowa, czekająca na karbuta. Zajrzę na tyły, bo tam też są zabawki syna, które kupiliśmy używane i one są połamane. I część sobie zatrzymaliśmy i te zatrzymane właśnie były niepołamane, a te połamane po prostu no, trzeba będzie wyrzucić i posprzątać tam na tyłach ta torba i te pudła. Także no, tak tutaj to wygląda. Ta tutaj strefa jest taka w miarę okej. To zostało wystawione na fejsie. To jeszcze muszę wystawić jako zestaw kubków na fejsie również, na Marketplace. To są małe pierdy, które już są wystawione na Vinted albo mam zamiar. Na przykład jedna torebka była tu, już się sprzedała, ta jest wystawiona, a ten plecak dopiero wystawię. Więc to też jest zadanie do wykonania. A to muszę, a to są w sumie moje tetry, tak? Będę chciała je używać jako ręczniczki do twarzy dzięki Monice z Ej Mniej. Dowiedziałam się, że takie coś można robić, więc to też, no w sumie wszystko. Cholera jasna, wszystko. Całe to gówno muszę jakoś opanować.
Ok, na razie wygląda to tak. Tutaj jest jeden taki pudło z książkami, które pójdzie na karbuta, a tu się powoli pakuje taka torba też na karbuta. Tam są buty, jakieś takie pierdółki, które miałam zeszłym razem. I tu są rzeczy mojego synka, jak był mały. One też w większości pójdą na karbuta. Jeszcze muszę powybierać tą torbę. To jest ta pościel stara, którą można by użyć dla zwierząt, jakichś do schronisk. Ja ją zapakuję w torbę i położę pod Tesco, pod kontenerami. To idzie na śmietnik. Tutaj są rzeczy, które idą do charity shopów. A tutaj na stole mam rzeczy, które będę po prostu wystawiać na Facebookach i na różnych Vinted, więc muszę temu zrobić zdjęcia i tak dalej. Już mam po prostu przygotowane sobie z boku. Szafa wygląda w tej chwili tak, jeszcze nie jest wszystko zrobione, ale jest już mniej więcej lepiej. Tutaj tak zostaje góra. To chcę wystawić na fejsie za jakiegoś tam funta czy dwa. To jest fajna zabawka, ale jedyny problem jest taki, że brakuje mi takiej kulki, piłki, którą się rzuca tutaj, ona się toczy. Najważniejszy element tak naprawdę tego domku. Tu trzeba go doprawić, ale to nic się zrobi. I wtedy mogę to wystawiać, no bo bez tej kulki to nie ma sensu. Cała zabawa właśnie polega na tym, żeby wrzucić kulkę przez ten komin i ona spada do środka domku, a potem się go otwiera i wyjmuje. Więc są tutaj jakieś tam młotki, jakieś te tutaj, jak one, kwadraty, które wrzucasz tymi oknami, ale kulki nie ma, więc muszę jej poszukać. Jak ją znajdę, to wystawię na fejsie za 2 funty, a jak nie znajdę, to po prostu ja to oddam do charity shopu tak jak jest. Ach, właśnie wróciliśmy z fajnego spaceru po parku. Było bardzo przyjemnie. Byliśmy sobie na 2 godziny odetchnąć, nacieszyć się świeżym powietrzem i ładną pogodą. Łyk zielonej herbaty. A teraz będzie dalsza część tutaj odgracania. Mam tutaj takie dwa kosze i w nich są ciuchy mojego synka. Tutaj są bluzki i body, a tutaj są spodnie. I po prostu trzeba będzie teraz się za to wziąć i posegregować to, ponieważ tu jest dużo bluzek takich ciepłych, jesiennych, zimowych. Muszę po prostu, zresztą Wam pokażę zaraz, jak to wygląda. Nie jest to zbyt przyjemne. Ostrzegam widzów o słabych nerwach.
Taki bajzel. I tutaj bajzel numer 2. No tak to jest, jak się żyje z ubraniami w koszach. No i po prostu trzeba to będzie trochę posegregować i zostawić ciuchy letnie, a pozbyć się tych wszystkich właśnie bluz grubszych i spodni grubszych i zostawić je na jesień, zimę. To są rzeczy do drugiego roku życia, ale wydaje mi się, że one są zawsze troszeczkę takie zaniżone jakby te numeracje, bo mi zawsze jeszcze starczają te ciuszki i tak o 2 miesiące dłużej, także nie będę się ich pozbywać. Jeszcze wczesną jesienią na pewno mój synek ponosi, a później dopiero je oddam albo po prostu wystawię na sprzedaż. Także zabieramy się za robotę. Okej, już po wszystkim. Opróżnianie i segregowanie szafy można uznać za sukcesywne. Tak to wygląda za mną wszystko. Zaraz Wam pokażę jeszcze z bliska. Trochę to zajęło, ale warto było, ponieważ jest o wiele teraz właśnie jaśniej, czyściej, porządniej i też wielu rzeczy się pozbyłam, a wiele rzeczy będę sprzedawać. Właśnie tutaj na nie patrzę, bo leżą już w pokoju gotowe, żeby zrobić zdjęcia. Zaraz to szybko cyknę i wystawię na Face'a. Część rzeczy za darmo pójdzie, część rzeczy pójdzie za jakieś tam grosze symboliczne. A teraz Wam pokażę, jak wygląda właśnie szafa od drugiej. Więc tak to wygląda tutaj. Być może <laughs> wygląda, jakby niewiele się zmieniło, ale się zmieniło. Tutaj odstaje brzydko, więc to przyplaszczę. Z tyłu są ciuchy po prostu na przyszły sezon. Tutaj doszła jedna torba, to są wszystkie ciuszki właśnie, które są takie bardziej ciepłe, które opróżniłam z koszy w naszej sypialni. Dalej nie znalazłam tej cholernej piłki, więc no dalej siedzi ta wieża i może jeszcze poszukam. Jak mnie natchnie, to wtedy ją wystawię. Tutaj się niewiele zmieniło, wyjęłam tylko kubki, bo muszę zrobić im zdjęcia, żeby wystawić na Facebooku za grosze. Tu już mam dwie torby przygotowane na karbut. Tutaj są buty i pierdy, a tutaj są właśnie te książki. Natomiast tu już czekają właśnie te wszystkie fajne, ciepłe, ciepłe ubrania zewnętrzne. Nie ma już z tyłu, jak widzicie, tych całych Zabawek torów, ponieważ one są tutaj. Ja je wystawię, już czekają na zdjęcie i ja je wystawię po prostu chyba po prostu za darmo oddam na Facebooku, bo jak widziałam, ludzie sprzedają takie coś za naprawdę grosze, 2 funty, a nie wiem, czy mi się chce to trzymać tyle. Wystawię też za darmo resztkę takiego dla dzieci pudru do tyłka i stare pieluszki, ponieważ już ich nie potrzebujemy, a jest ich całkiem sporo, prawie cała paczka. Wystawiałam to kiedyś chyba za 2 funty, nikt nie wziął, więc teraz wystawię za darmo. A resztę rzeczy wystawię na Vinted, na przykład paski vintage, tutaj mam jakieś pierścionki takie ładne, mam ubranko, taki sweterek dla Kazia ręcznie robiony, mam tutaj kubki właśnie te, które wystawię, no i buty, muszę je tam trochę podkleić, no i też właśnie wystawię za jakieś tam śmieszne pieniądze. Tutaj w przedpokoju czekają już dwie torby, które wezmę do charity shopów, zaniosę pełne ciuchów i zabawek i jakiś pierdół, a tutaj jest torba, którą zostawię pod Tesco i ona pójdzie po prostu na darowizny, są tam ręczniki i właśnie jakaś tam pościel i tak dalej. Także to wszystko. No i to by było na tyle. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Wracam do robienia zdjęć, żeby to wystawić jak najszybciej, pozbyć się jak najszybciej. I mam nadzieję, że długo to już u mnie nie poleży, bo spodobało mi się posiadanie czystszej szafy, wiadomo, chcę to kontynuować i pozbyć się, mam nadzieję, wszystkiego. Także no, dziękuję Wam za wspólne odgracanie. Mam nadzieję, że może zainspirowało Was do zajrzenia w Wasze ciemne kąty, zakamarki w domu, tajemnicze i po prostu do pozbycia się części rzeczy. Ja to robię tak dosyć regularnie, raz na kilka miesięcy i wtedy jest po prostu łatwo utrzymać ten porządek i po prostu mieć taki świeży dom. Dobra, życzę Wam przyjemnego tygodnia. My widzimy się w następną niedzielę. Buziaki. Mua, pa, pa.